Nie chwal dnia przed zachodem słońca. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zrobimy sobie analizę składu najnowszej paletki od marki własnej Hebe. Jest łudząco podobna do tej dobrej składowo paletki Pieczonki, jak i również do tej Eveline Celebrity. Czy ta również wyróżnia się dobrym składem, czy została zrobiona po łatwości, po taniości i nie reprezentuje niczego? Jak te dwie paletki, które wcześniej wymieniłem, mają wysoki poziom reprezentatywny, aczkolwiek czy ta ma ten poziom zachowany? Dzisiaj przeanalizujemy sobie jej skład. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam serdecznie do oglądania dalej. W zestawie mamy dwa bronzery, chłodniejszy, ciepły, rozświetlacz i róż. I czy skład, tak jak w przypadku Eveline, na przykład jest bez rakotwórczego talku, bez plastiku, jak w przypadku Pieczonki również było bez talku, bez plastików, to zobaczymy, jak marce własnej Hebe poszła produkcja swojej paletki. Ona jest teraz viralowa, teraz się o niej huczy, trąbi, ale o każdej się huczało. Zapraszam na analizę składu. No i co? Zrujnowana. No jak zwykle talk, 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 talk. Widzicie? Wszędzie rakotwórczy talk. Wszędzie. I w różu, i w bronzerze chłodnym, i w bronzerze ciepłym, i w rozświetlaczu. Wszędzie mamy talk. Wszędzie. Czyli to jest najgorsza paleta takiego czworopaku do twarzy, jaką można kupić. Tutaj w ogóle nie nasunięto żadnej refleksji. Technolog zrobił bazę na po prostu, wiecie, szybko, byleby ładnie wyglądała i tyle jabada. I żeby kasa szła. No niestety w tym przypadku nie, to my konsumenci decydujemy, co kupujemy, a my nie chcemy produktów z tanim talkiem, który jest szkodliwy, kontrowersyjny i naraża nas na utratę zdrowia między innymi. Także podziękuję serdecznie za talk. Dalej wybieram paletkę Pieczonki, dalej wybieram paletkę Eveline Celebrity, ale marki własnej chyba palety kijem nie tknę, bo sobie zrobili jak zwykle bazę na talku. Także mogą sobie ją zabrać do fabryki. My mamy wybór wartościowych palet do makijażu, a z tej nie musimy korzystać. Podziękujemy. Talk rozwala barierę hydrolipidową, jest aknegenny, komedogenny, zapycha pory, rujnuje barierę hydrolipidową, odwadnia skórę, pozbawia jej wilgoci. Jest również składnikiem o działaniu kancerogennym. Wiele firm kosmetycznych już się przekonało wyrokami i pozwami za działanie talku. I chyba tutaj widzę, że dalej mało tutaj mamy argumentów, żeby ten talk wycofać. Nie. Mamy za dużo argumentów, także unikajcie. Na dzisiaj to tyle. Jeśli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię. Unikajcie tej palety, korzystajmy z innych palet. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa.